Julian Opie jest jednym z najbardziej znanych artystów brytyjskich. Swoje prace pokazuje już od osiemdziesiątego trzeciego roku na wystawach indywidualnych i zbiorowych na całym świecie. Na co dzień mieszka i pracuje w Londynie.
Japanese way of drawing, which is very calligraphic, uh, very much like language or like phrase.
Zajmuje się tak naprawdę rysowaniem i takim przełożeniem rysunku na różne media, głównie media nowoczesne, bo podstawowym narzędziem jego pracy jest komputer.
Once they're approved,
Na wystawie możemy zobaczyć zarówno winylowe obrazy i rysunki, możemy zobaczyć mozaiki, możemy zobaczyć obiekty określane przez artystę mianem rzeźb trzy D, a także animowane obrazy na ekranach L C D i L E D. Głównym tematem prac Opiego już od końca lat dziewięćdziesiątych są przedstawienia człowieka i zwierząt w takim bardzo ogólnym ujęciu, dlatego że to, na czym tak naprawdę polega ten język rysunkowy artysty, to jest pewna prostota i redukcja do podstawowych elementów. Warto zaznaczyć, że wystawa jest tak naprawdę pokazem najnowszych prac artysty, najnowszych jego realizacji i daje wgląd w aktualną praktykę tego, jaką sztukę artysta obecnie uprawia.